Czołem widzowie, trzeci film z Suwałk, zatem kto zainteresowany, to może sobie wejść w mój profil i zobaczyć, co już wrzucone. Filmów będzie łącznie dwanaście, zatem każdy znajdzie coś dla siebie. Dziś mam zapiekankę z lokalu Zapieksy Suwałki, tak jakby to ułożyć chronologicznie, to był pierwszy posiłek jedzony w tym mieście. Na głodniaka zatem zapiekanka weszła mi jak złoto, więc może też to nie do końca rzetelnie, ale no głodny byłem. Zamówiona wersja bez cudów, jednym minusem jest cena, bo dwadzieścia złotych kosztuje podstawowa wersja. Nie ma nic złego w tym, że każdy chce zarobić, ale lokal to tylko okienko, nie ma nawet gdzie zjeść, a jak śledzicie mój kanał, to wiecie, że dwadzieścia złotych za zapiekankę to duża cena, w zasadzie tylko trzy razy, jak dobrze pamiętam, zapłaciłem więcej, ale tamte były z dodatkami. Dzisiaj podstawowa wersja za dwadzieścia złotych, ale przynajmniej była spora. Zamówione, czas oczekiwania to dziesięć minut, postałem sobie na słońcu i patrzę, że obok znajduje się uliczka, zatem tam zjem w cieniu, bo gorąco było, ale e, no tak trzeba sobie było poradzić, bo nie ma tam żadnych krzesełek ani nic. Ketchup z pomidorowym aromatem, nie jest to jakiś najtańszy Tortex albo Miwex, ale wiem, że keczupy te mają także e, bogatą rzeszę fanów. Szczególnie Tortex jest bardziej e, znany, bo Miwex to zdaje się, że tylko w mojej części Mazowsza, ale może się mylę. Bagietka chrupiąca nie raniła podniebienia, była dość puszysta i smaczna, pieczarki nie były przeleżałe ani kwaskowate, też można było je wyczuć, a zwieńczeniem był ser, nieco słonkawy posmak. Jak Suwałki, to kojarzycie może, czy to w tym mieście Mexicano T V jadł zapiekanki udanki, bo szukałem tego, ale pokazuje mi, że to w Bartoszycach, aby odwiedził śladem tego wielkiego podlaskiego youtubera. Podsumowując, zjadłem ze smakiem, dość solidna porcja, bez niepotrzebnych dodatków, bo sprawdziłem sobie zapiekankę, bo zazwyczaj sprawdzam zapiekanki klasyczne od czasu do czasu, lubię zjeść zupgrade'owaną, ale nie miałem chęci tutaj na nic, na żadne dodatki, tylko na klasykę. Nie ma szału, nie ma tragedii, ocena pięć to za mało, zatem dajemy mocne sześć i pół, w porywach do siedmiu, można zjeść, ale nie jest to nic, co człowiek będzie rozpamiętywał. Od soboty wrzucam daily jedzonko z Suwałk, zatem jeszcze będzie sporo materiału przed wami. Obczajcie sobie przypięty komentarz, tam znajdują się linki do mojego Facebooka i Instagrama, stamtąd czerpię, czerpię rekomendacje, jak jestem gdzieś w obcym mieście właśnie i nagrywam sobie, to ja stamtąd biorę na Facebooku szczególnie, bo tam mam już prawie tyle ludzi, co na YouTubie, myślecie, na Facebooku siedemdziesiąt sześć tysięcy prawie, także ja tam jak jestem gdzieś, oznaczam się, wrzucam fotki swoje, czy tamtego danego miejsca i wtedy można mi polecać i ja stamtąd biorę. Pozdro!